Cześć, witajcie, z tej strony Olek Power i widzimy się w kolejnym odcinku z The Last Days of Third Age. I tak, obiecywałem wam, że skoczymy sobie do Gondoru, ale nie wiecie jednego, że nagrywałem ten odcinek wcześniej i tu była niezła siekana z orkami, więc ja sobie odpuszczam to i wracamy do Dale, żeby trochę, jakby to powiedzieć, ulepszyć nasze oddziały. Tutaj wspomóc naszych oczywiście pobratymców, bo tutaj jest też e, niezła sieka. I po prostu wracamy tam. No, wracamy. I muszę pamiętać, żeby zapisać przed każdą bitwą, dlatego że ostatnio jak nie zapisałem przed jedną bitwą, to od razu Wy, e, wywaliło mnie podczas bitwy i, musia, i wylądowałem znowu tutaj, czyli od początku, więc trzeba sobie skoczyć znowu do Dale. Czy mamy kogoś tutaj do levelowania? Oprócz mnie to nikogo za bardzo. Mhm. Nie wiem, trenowanie możemy sobie poddać i one-handed archery. Jestem trochę wkurzony, bo e, wszystkie moje rzeczy, które zdobyłem, so, raczej sobie kupiłem właśnie, to straciłem, bo sobie tam w Dale kupiłem fajne rzeczy, ale niestety. Gondor odwiedzimy, obiecuję wam, ale yy, nie teraz. Nie, nie, teraz go nie odwiedzimy, ale na pewno w przyszłym, w przyszłym czasie go zobaczycie sobie Minas Tirith i resztę tych, jakby to powiedzieć, nie państw, tylko... O, coś, coś tak przegrywają. Jarhelar, coś tam. Of Run was defeated in battle. O. Tutaj y, jest po prostu, tam jest taka siekana w tym Gondorze, że West End has been besieged. O, o, właśnie. I ja zazwyczaj, kiedy dołączałem do tej bitwy o West End, to przegrywałem.
Trochę sobie jeszcze pojedziemy. Najgorzej będzie przez Mroczną Puszczę jechać, dlatego że ostatnio jak tamtędy jechałem, to zaatakowały mnie pająki. Niemile wspominam tamte zdarzenie. Jedźcie, jedźcie. W sumie już trochę daleko jeszcze, ale chciałbym się napatoczyć na jakichś orków, dlatego żebyśmy sobie po- posprzedawali od nich broń. Czy mamy jakieś questy? Nie. No, oj, ale mgła. Ja właśnie w odcinku, którego nie ma, pokazywałem w Minas Tirith i była taka mgła, że Minas Tirith też było spowite mgłą i nic nie było widać, więc nie wiem, czemu tak się w tej grze robi. Czasami jest mgła, czasami nie i to jest dziwne. Nie wiem, co to ma wspólnego właśnie z, e, z grą. Tak, teraz tylko będzie pytanie, jak się... No, nas zaatakowali, ale na szczęście to są słabiaki, więc weźmiemy ich. Jest jeden tylko na... na wargu. Ja se... Oj. Nie. Łucznik ze mnie od siedmiu boleści. Dobra, trafiony. Zabity. Oła. Damy radę. Pod warunkiem, że... Dobra, ten. Ten. Temu w stopę by można było przywalić. Dobrze. Aj. Dobrze. Ała. Aj. Aj, aj, aj. Okej.
Dam radę, już ich jest niewielu. Dobrze. Aj. No kurde, zabili go. Kogo chcę strzelić, to nagle ginie. Dobra. Teraz trzeba trochę pomachać kijkiem. Dobra. Okej, i ostatni. Już po wszystkich. Udało nam się. Pięknie. O, i właśnie tego było potrzeba, żeby to posprzedawać potem. Właśnie czekałem aż pomóc czy nie. Pomożemy. Ale od razu e, save i teraz. Jak coś, to zaczniemy sprzed save'a wtedy. A jedziemy. Tylko gdzie oni są? Bo ja tu nikogo nie widzę. Hallo. Tam są, dobra. Przepraszam was, że tak dużo razy klikam to charge, ale dlatego, że mi się pokazuje wtedy, ile F P S-ów mam w grze, więc nie chcę, żeby wam to przeszkadzało, a nawet nie wiem, czy wam to się wyświetla w sumie. Jest jeden znowu warg. Oła. Chyba mój konik dostał. Ja trochę ich, im tu poprzeszkadzam, przynajmniej żeby trochę strzał na mnie powytracali. Ała! To bolało. No. O. Dam radę. No, nie mogę. Mam za krótki mieczek. Dobra. Tego. Tego. Bo potrzebuję, potrzebujemy kasy, żeby się ulepszyć. I żeby ulepszyć swoją zbroję i wszystko.
Oby tylko nie, w sumie żebyśmy tylko nie zginęli. Dobra. O no kurde, zahamował. Ten, ten. Trochę go tu poharataliśmy. Dobrze. Okej, i tam już wszyscy w sumie uciekają. Czy jest jeszcze ktoś tu? Tak, już go załatwili, więc spoko. New enemies arrived. A, warga trzeba jeszcze po położyć niestety. Dobra, ja go gonię. Dawaj, chodź tu, wargu. Wargi są tak wkurzające. Wszystkich, wszystkich taranują, jak widzicie zresztą. Może nam się uda go jeszcze trzasnąć w dupę. Aj, nie udało się. Szkoda. I wygraliśmy, dostaliśmy za to kolejne rzeczy, które można sprzedać, więc jest ok. Już w sumie tak. I teraz, którą, jak kliknę tu, to jak on zamierza tam pojechać? Niestety. Jedziemy przez sam środek Mrocznej Puszczy w sumie. Charakter sobie. Czemu nagle miałem Arczy sto dziesięć i już nie mam? Dziwne. Prisoner y, crafting. Dajemy sobie i... Dobra, nieważne. Jedziemy. O, jest ktoś przy, przy, przy okazji do levelowania. Mamy czterech Rohirrimów w sumie, którzy nam też się mogą przydać. Trzeba będzie naprawdę większą... O, Uruk-hai Camp. O, przez króla Theodena jest oblegany. Normalnie tam jest najwięcej akcji, w tamtym rejonie. Ale my niestety jesteśmy człowiekiem z Dal, więc się skupimy na sprawach Dal. Tam wyruszymy, jak będziemy mieli większą armię, przynajmniej czterdziestu żołnierzy. Wtedy można tam jechać naprawdę.
Wtedy tam możemy dopiero jechać. Teraz jak mamy e, siedemnastu żołnierzy, to tam nie ma co jechać, bo byle grupka nas rozwali. A tam jak już jeżdżą po e, dwustu żołnierzy oddziały, to po prostu e, nie ma co. Obiecuję, że, że na pewno tam pojedziemy. <gasps> I patrzcie, i patrzcie, o czym ja mówię, o czym ja mówiłem. No i co nas, co za nami idzie? Nie chciałbym na to wpaść. A to za nami idzie. Cholera. Przecież to nas... Oni nas zabiją. Ja za chwilę teleporta zrobię, jeżeli będą za blisko. Będę musiał to, będę musiał to zrobić. Nie idą już za nami, proszę. Proszę, niech nie będą już za nami. Ja się boję. Ale już niedaleko do Esgharoth przynajmniej. I w tym miejscu gdzieś tutaj e, musiałem szuka- walczyć z pająkami, gdzieś w tym miejscu. Patrzcie, jaka nasza armia tu jedzie. Dobra. I zaraz chodźmy do Smithiego, posprzedajmy mu to wszystko. Sprzedajemy mu to wszystko. On, ja widzę, że tu nie ma za dużo kasy, raczej... E, ale my od niego i tak wydębimy inne rzeczy. To jest słabsze od tego, więc bierzemy to. Mm. To w sumie tak. Miecz do góry. To też możemy już sprzedać. I kupimy sobie jakąś tarczę. Czy to ma więcej niż to moje? Nie, nie ma. Muszę mu zapłacić dziewięćset ileś tam. I jeszcze przy okazji weźmiemy to. osiemset. Dobra. A nie, to ja to dostanę tylko tyle. A to dobrze się w tej cenie złożyłem. Mhm. Dobra. Jeszcze chodźmy do baraków. Bierzemy wszystkich. Ilu tylko jest. Bierzemy ich wszystkich. Przydadzą się na pewno. Mamy już trzydziestu trzech ludzi. To naprawdę już jest niezła liczba. Teraz by można było iść do naszego króla Branda i się z nim dogadać, czy ma dla nas jakieś misje.
King Brand. Nie, ja... Ja... Done. Do you have any task for me? E, właśnie. O dziewięciu... Nie, nie, sorry. Nie, nie takie rzeczy, nie? Uh, I wish ask you something. Uh, I want... W sumie nie wiem, co my dostaniemy za to. Nie, never mind. Dobra. My za nimi będziemy jechać teraz w sumie. Może oni albo... Będziemy za nimi jechać na razie tak w miarę po cichu. Może oni jakąś nam dadzą rozrywkę typu walka z kimś albo coś. Albo wiecie co? Wróćmy jeszcze na chwilę do Dale i zwerbujmy stamtąd jeszcze żołnierzy paru. Bo ja widzę, że oni chyba się wybierają do Dol Guldur tego outpostu. Więc my skoczymy sobie jeszcze do Dale. Że oni się nie boją, tutaj to tak blisko jest ten. Yo, masz jakieś ludzi dla mnie? Hmm. Dobra. I osiągnęliśmy swój limit żołnierzy. Ile miałem tygodniowo? czterysta, czterysta dwadzieścia, dobra, damy radę. I teraz ruszamy za nimi, oni gdzieś powinni być tu. Żebyśmy tylko na nikogo nie trafili naprawdę. Takiego strasznego. Questów żadnych nie mamy. Jedzenia mamy w sumie jeszcze sporawo. Więc można jechać. Nie wiem. Nie pamiętam, jak się przyspieszało podróż. A było kiedyś takie coś do przyspieszania. Nieważne.
Bo... Batman of Dale. Albo oni gdzieś tutaj walczą. O, tak. Tu jadą. Siema. S- Dawajcie, zaatakuj. Save. I jeżeli ich zaatakujemy... Nie, już są za, za daleko. Myślałem, że ten. O, teraz możemy się z... Save. Bo to naprawdę może się źle skończyć, jeżeli się nie zapisze. W sumie oni atakują, to my też możemy, nie? Dobra. Jest trochę mgły, nic nie widać kompletnie. Mam nadzieję, że coś nam z tego ataku wyjdzie. Dobra. Atakujemy. Aj, no, ten miecz jest taki głupi. Ja tu nie... W sumie to lepiej by było, gdybym był tutaj łucznikiem. Zaraz się tu... Dobra. Aj, pudło. Ten, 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 ten. No nie, no spudłowałem. Dam radę. Idź won. Dobra. Zsiadamy z konia. Dobra. Okej. Oni się... Dobra, jeden.
Ajajaj. Troll. Ja tam widziałem trolla. O, to będzie... Z... To się źle skończy. Jedź. Nasz koń boi się trolla i tutaj on się może nie przydać w ogóle. I stracimy mnóstwo żołnierzy. Chodź tu. Dobra. Trzeba zejść z konia. Z- strzał bardzo piękny. No, sorry. Musimy go załatwić. Siedem strzał zostało. Chyba się udało, ale straciliśmy mnóstwo żołnierzy, na pewno. Chyba aż za dużo. Jeszcze nawet nie skończyliśmy walki. Dobra. Znowu everyone charge. Archers. Dwóch. Oj, w drzewo wjechałem. Żeby nie mieli drugiego trolla. W sumie najlepsze jednostki zazwyczaj daje się na początek. A ja muszę właśnie to zrobić, bo... No, to już są takie orwi półcie, których nie, nie należy też lekceważyć. Mam taki króciutki ten mieczyk, że nie mogę nikogo nim trafić praktycznie. Dobrze, idzie. Ała. Dobrze. Dajemy radę. Tego. Tego. Dobrze. Gdzie są nasze oddziały? A, walczą tam z inną grupką. O, tam. A ja tu się z, z tymi męczę.
Dobrze. Dajemy radę. Ten. Teraz tego, teraz tego. Kurde. Nie trafiłem. Ten. Kolejny, kolejny. Won. Bo mnie zabiją jeszcze. Ten, co się boi. Ajajaj. Dobra, czas się wycofać troszeczkę. Przynajmniej tu moi dobiegają. Znowu się schylili. Ostatni ten. A, dobra, rozwalili. Czyżby to już był koniec? Czy jeszcze ktoś tam żyje? Proszę. Wspomogliśmy naszych, ilu nas? trzydziestu czterech. Lighthouse Scout, okej. Mm, Guardsmenów zrobimy. Tutaj, jak widzicie, jest kolejna walka, ale to już resztę już będziemy mieli w przyszłych odcinkach, więc ode mnie to by było wszystko, więc trzymajcie się, hejos!